Hello, witajcie. Z tej strony Nefarius, to jest kolejny odcinek z serii Darmowe Gry Online. Serii, której pokażę wam gry online z różnych typów. Strzelanki, gry typu MOBA, strategie, które oczywiście możecie zagrać za darmo, bez wydawania zbędnego wydawania pieniędzy na mikropłatności. Dzisiejszą grą, którą wam pokażę, będzie to Battlefield Heroes, darmowa wersja gry Battlefield od EA. Możecie ją oczywiście na Originie. Na Originie macie ogólnie zakładkę darmowe free to play gry. No i możecie sobie właśnie tam wejść i tu ze strony się uruchamia, ściąga się tam mały pliczek, znaczy pliczek, mało zajmuje ściągnięcie gry i możecie właśnie grać. Cóż mogę powiedzieć, grało mi się bardzo fajnie, jest to po prostu inny wymiar rozgrywki niż na przykład w Battlefieldzie trzecim albo nawet Battlefieldzie free to play, ponieważ takowy też powstał. Jest tutaj komiksowa rozgrywka z widoku trzeciej osoby, nie tak jak we wszystkich strzelankach z pierwszej. No i ogólnie jednym z największym atutem jest to, że jest to komiksowa grafika, tak jak możecie nawet tutaj zauważyć. No to tak, co mogę powiedzieć? Gra się naprawdę świetnie, gra pozostaje w pamięci zawsze, jak na przykład jest dużo wolnego czasu, to ja sobie ją instaluję, odświeżam trochę pamięć i gram. Map jest dużo, są rodzaje na przykład właśnie, że jest nocne mapy, są mapy zimą, wszystkie wam tutaj opowiem, jak to wyglądają. Gra jest oczywiście, jak widzicie, po polsku, możecie również grać po angielsku. I cóż, może najpierw to co najważniejsze pokażę wam Item Shop, ponieważ no jest to jedna z ważniejszych gier, czy naprawdę potrzeba wydawać, czy warto sobie w tą grę zagrać, czy naprawdę mikropłatności odgrywają bardzo dużą rolę taką, że nie da się po prostu grać bez nich. Jak widzicie, Item Shop jest podzielony na wygląd, uzbrojenie, pozy i gadżety. Jeśli ktoś nie chce dobrze, fajnie wyglądać, co jest też niekonieczne, no to nie musi po prostu nic stąd kupywać, nawet na to patrzeć. Mi wystarczy tak, jak wygląda normalnie żołnierz. Jednakże no, niektórzy ludzie by chcieli jakoś tak ładniej wyglądać, czymś się odznaczać, żeby po prostu być zapamiętanym. Dlatego też możecie sobie oczywiście za pomocą mikropłatności kupić sobie Play for Free Funds I właśnie zakupić skórki, bardziej przedmioty właśnie dla naszego żołnierza. Na przykład tutaj można sobie zrobić kolczyki z granatów. I to wygląda tak, że tutaj jest za funty można kupić na jeden, te lepsze rzeczy można kupić na jeden dzień lub bez limitu. Bez limitu oczywiście są droższe, a na jeden dzień moim zdaniem się nie opłaca kupywać. Już lepiej sobie trochę więcej dołożyć i kupić nielimitowaną ilość. Naprawdę, co trochę jak są jakieś wydarzenia, Sylwester, no Nowy Rok, tam ogólnie święta, Wielkanoc, Bożego Narodzenia, jakiś Halloween, twórcy dodają do tej gry po prostu różnorakie skórki. Tutaj możecie nawet zobaczyć sobie sweter od babci. <laughs> Super sweter z Fansona. I tak, no to niepotrzebne jest. Tylko teraz niestety z uzbrojeniem jest jeden problem, ponieważ no na uzbrojenie niestety też trzeba wydać realną kasę. Co prawda ma się te standardowe przedmioty. Tutaj mam w uzbrojeniu, to wam potem pokażę. No jednak niestety jak ktoś chce zrobić więcej obrażeń, wszystkiego ogólnie więcej, no to trzeba by było na to wydać. I tutaj mamy dla każdej klasy, potem powiem wam o klasach, jak to wygląda, może nawet podczas rozgrywki. Właśnie mamy uzbrojenie. Możemy sobie kupić również za walutę, która to jest Valor Points. Można sobie kupić tutaj, jak widzicie, na jeden dzień, na 3 dni. Nawet występuje na przykład tutaj, że bez limitu można sobie właśnie za WP kupić. No ale głównie to za funty. Każda klasa ma, jak widzicie, własne uzbrojenie, którego inne klasy nie mogą używać. No i jakby właśnie ktoś chciał, no to może sobie to zakupić. Ja na razie z tego co wiem, to nie zakupywałem. Bo jeszcze kiedyś właśnie w tej grze był Battle Funds, tak, Battle Funds to się nazywały, które niestety były o wiele droższe. Teraz, z tego co pamiętam, to za 23 zł, SMS-em oczywiście, mamy około 10 tysięcy funtów, co jest naprawdę dobrą ceną, ponieważ za to możemy sobie kupić dwie bronie, ponieważ dwóch broni można tylko mieć wyekwipowane. Dlatego też jeśli ktoś potrzebuje, to naprawdę można sobie kupić i po prostu grać lepiej, jeśli tak można powiedzieć. Również mamy takie coś jak pozy. Są to po prostu, jeśli nas zabiją, no to najczęściej się macha. Mnie czasami to nawet denerwuje. No ale to są różne pozy, na przykład parzenie herbaty, tutaj zamyślenie, czy tam mam plan, o właśnie.
Ogólnie no, urozmaicają grę, robią ją bardziej zabawną, nie tak, że tylko strzelanie i po prostu denerwowanie się. Również są gadżety. Gadżety tutaj są różnorodne, od przyspieszenia, bandaży, czy też po kieszonkowe czołgi, które można sobie gdzie tylko się chce postawić i od razu mamy czołg, nie trzeba się martwić, że ktoś nam ukradł. Również możecie sobie pograć ze znajomymi. Tutaj na razie nikogo online nie ma. I tak, również są, <laughs> tak jak w każdej grze przystało, zadania, bardziej misje. Są również misje dzienne, misje w zależności od broni. To już sobie sami przepatrzycie. Oczywiście z każdym poziomem jest ich więcej. Dodam, że poziomów jest 30. I teraz tak. Ja mam wzięte te misje, niech zostaną. Dawno to oczywiście nie grałem. O, to można wziąć. O, tak. Potem coraz te misje są bardziej trudne. No ale to tam mniejsza z tym. I cóż, sklep wam pokazałem, teraz może pokażę wam żołnierza. Ja ostatnio, jak widzicie, wylosowałem, bo również jest taki fajny motyw, że twórcy wprowadzili dla tych, którzy nie chcą wydawać pieniędzy na funty, wprowadzili takie coś, że raz dziennie można za pomocą chwytaka wylosować sobie nagrodę. Trudno jest wylosować coś stałego, ale zobaczcie, mi się udało już to wylosować. I udało mi się wylosować dłonie mosiężnego zgniatacza. Kiedyś jak właśnie było tam jakaś obchody jakiejś rocznicy czy coś. To z jakiegoś setu. Są dwie strony konfliktu, nie wiem czy o tym powiedziałem. Oczywiście Royals, czyli alianci, i oś, czyli Niemcy. No okej. A więc kiedyś rozdawali nawet koszulki, jestem z głupkiem, <laughs> więc fajnie, taki fajny akcent. I co jest najlepsze w tej grze, to jest to, że są umiejętności, zakładka umiejętności. Każda postać ma własne umiejętności, o których wam opowiem w trakcie gry, żeby nie przeciągać. Również o umiejętnościach naszego komanda też opowiem. I cóż, to będzie wszystko, myślę. Oczywiście tutaj wprowadzili nową możliwość warsztatu. Ogólnie nie wiem, o co w niej chodzi. O, teraz. Aha, za pomocą funtów możemy kupić sobie modyfikatory do broni, które zwiększają nam więc no, krytyki. Ogólnie tutaj widzę. Tak, więcej krytów, celność, więcej możliwości do magazynka włożenia. Oczywiście one się pojawią wkrótce wszystkie. Na razie mamy tylko dostępne taki piorunik.
No więc cóż, dobra, to może powiem jeszcze o trybie gry. Są losowy, deathmatch, drużynowy, nie ma free to all, tak? Bohater wzgórza, to trzeba przejąć chyba jedną flagę taką jakby. I zdobądź flagę to jest po prostu capture the flag, czy przenoszenie do swojej bazy. Mamy również samouczek. No i map jest bardzo, bardzo dużo, ja sobie zawsze wchodzę na losowe i mamy wyspę Wake. Legendarna mapa z całej serii Battlefieldów również jest w tej komiksowej wersji. I wylosowało mi jakąś grę. Ok, jak widzimy, jesteśmy już w grze. Ja gram komandem, który jest skrytobójcą bądź snajperem. To już w zależności jaki build wybierzemy, takim powinniśmy się trzymać do samego początku. Potem mamy jeszcze Soldiera, który jest takim bardziej medykiem, oraz Gunnera, który jest ciężkim strzelcem, posiadającym bardzo dużo amunicji w swojej pukawce. Mi się bardzo spodobał ogólnie ten komando, gdyż lubię siedzieć często na niewidce. No a że ma snajperkę, to nie zawsze lubiłem snajperów, jednakże w tej grze no jest akurat nie taki balans, że tutaj kampić jest niesamowicie trudno. Cóż jeszcze mogę powiedzieć? Może najpierw o skillach. Skill jest 5, tak? Jeśli dobrze pamiętam. I ma tak, skilla, pierwszy to jest ten najważniejszy, to jest niewidka, właśnie, którą teraz mam zarzuconą na siebie. Przez co jesteśmy bezpieczni, wrogowie nas nie widzą, oczywiście do jakiegoś momentu, gdyż później no, jesteśmy w stanie zostać też wykryci, bo czym my mamy większy level niewidki, tym ona ma mniejszy, tak jakby, że my po prostu bliżej musimy podejść, żeby nas dopiero zauważyli. Ma również C4. C4, które jest odpalane, jeśli ktoś na nie nadejdzie. Przed chwilą to, co widzieliście. Jest również eliksir, który dodaje nam szybkości. Po prostu włączamy sobie to. Mamy również modyfikator do obrażeń podczas gdy celujemy snajperki. Po prostu jak zaczynamy strzelać snajperką, no to odpalamy sobie tego skilla. Ja go na razie nie używam, bo stwierdziłem, że bardziej mi się przyda C4, zatruty nóż, którego zapominam zawsze używać. I ogólnie właśnie ten eliksir.
Zatrutny nóż, jak już wcześniej wspomniałem, jest to po prostu to, że dostaje jeszcze że obrażenia zadają jeszcze damage over time z trucizny. O właśnie. O, przed chwilą mnie zabił. I to tyle nas na umiejętności Commandosa, bo tak on się tłumaczy. Mamy wśród umiejętności właśnie żołnierza. Mamy takie umiejętności jak leczenie. To jest pierwsza i najważniejsza umiejętność, która daje nam niesamowitą ilość punktów i jest bardzo przydatną umiejętnością. Mamy również podpalone pociski, które po prostu zadają, tak jak ten teraz, zadają one, po prostu podpalają cel i też właśnie damage over time biją. Następnie to jest nawałnica granatów, boże, jak to się nazywało, nie dokładnie wam nie powiem, ale ogólnie rzucam bardzo dużą ilość granatów, no i po prostu zadajemy dużo obrażenia, bo ich tam bardzo dużo wylatuje. Dokładnie kolejnych skilli już wam nie powiem, nie pamiętam zbytnio, ponieważ niezbyt dużo grałem tym strzelcem, chociaż medyka lubię. I jeszcze jest oczywiście, tak jak powiedziałem, Gunner, który ma ze skilli to ma takie coś, że przyspiesza oczywiście. Ma również takie coś, że rzuca beczkę, która wybucha wśród przeciwników. I ma jeszcze co? Takiego bursta do po prostu strzelania, który daje aurę szybkości do strzału i obrażeń zadawanych okolicznym graczom. I to chyba ze skilli to by było tyle. Inne są po prostu moim zdaniem takie niezbyt warte uwagi. Jak widzicie, tutaj jest niesamowicie trudno trafić ze snajperki, ponieważ ona ma duży odrzut, przynajmniej ta darmowa. Ja innej snajperki nie używam, bardziej moim zdaniem lepiej zainwestować sobie w nóż albo po prostu w pistolet, bo to jest na bliski dystans coś dobrego. Ogólnie mapy nie są duże, są małe. Moim zdaniem największa to jest właśnie wyspa Wake, ponieważ tam trzeba od naszego spawnu przelecieć do właśnie tej wyspy.
Jak się bardzo świetnie gra, naprawdę. Ja dawno nie grałem, ale i tak mi sprawia niesamowitą radochę ta gra. 30 leveli jest i z tego co pamiętam, co drugi poziom się dostaje punkt umiejętności. Punkt umiejętności tylko co drugi level. Niestety nie jesteśmy wtedy w stanie wymaksować wszystkich umiejętności. Jednakże nie powinniśmy się tak bardzo tym martwić, ponieważ umiejętności są... Nie da po prostu się rady używać wszystkich umiejętności. Ogólnie tak jak mówiłem, kampienie się w tej grze jest trudne o tyle, że po prostu te snajperki mają strasznie duży odrzut. Przez co nawet jeśli trafimy jednego i tutaj headshot nie zabija od razu jakby co. Tylko po prostu daje bonusową ilość punktów. Tak. Ja tutaj spróbuję zrobić plecki. Ja ci dam się kampić, szmato. Okej, okej. A, tutaj też jesteś. Cześć, koleś. Ach, wojskowa pułapka. To jest właśnie to C4, które jest odpalane przez to, jak na niego nachodzimy. Jest to taka bardziej mina. Również mi się bardzo podobało grać Gunnerem, ponieważ on ma niesamowicie dużo, jak się znaczy niesamowicie fajne pukawki i one potrafią zadawać niesamowicie duże obrażenia. Jeśli wpakujemy w bebechy jakiemuś komandosowi. Komando oczywiście, znaczy nie komando, tylko strzelca się o wiele dłużej zabija. Jednakże no jak właśnie... O, cześć. Właśnie ja najczęściej zapominam o tym nożu, żeby sobie po prostu dodać piąteczką. Szósteczką, sorki. A to jest naprawdę dodatkowy bonus do obrażeń. 7, 6, okej. No i zostałem niestety zabity. Jak widzimy, coraz więcej osób ma tutaj bardzo dużo ze skinów oraz ma ulepszone bronie. No ja niestety używam tych standardowych, ponieważ dawno nie grałem. Możliwe, że jakbym więcej siedział przed tą grą, no to bym sobie tam czasem skrobnął SMS-ika na funty. Jednakże no na razie ogólnie nie chce mi się po prostu na grę, w którą nie będę długo grał.
Może kiedyś, jak teraz bym sobie popykał trochę, to by mi się chciało. No. Oczywiście możecie ze mną zagrać. Napiszcie nawet do mnie na prywatną wiadomość na YouTubie, albo po prostu tutaj na nick Nefarius chyba 123 to się tak jakoś nazywa. Jeszcze powiem, że tak, że konto to wystarczy mieć konto na Originie. Za pośrednictwem tego konta się po prostu logujecie tutaj. I właśnie on jest bardzo dobry do robienia plecków. O, porażka. Niestety przegraliśmy. Pokazałem wam na razie ten jeden tryb, ponieważ akurat mi się taka mapa wylosowała. Ta mapa jest tylko przystosowana na ten tryb. Możliwe, że właśnie tutaj już skończę. Ponieważ, no cóż, żeby po prostu wam nie przynudzać zbytnio. Oczywiście Valor Pointsów dostaje się na tyle mało, że no naprawdę trzeba robić często misje, ponieważ one dają nam na przykład za zrobienie takiej jednej misji dostaje się około 4, zależy po prostu na którym poziomie, ale tam dużej ilości, na przykład 40 to już jest duża ilość. Czasem też jak są specjalne okazje, to dostaje się booster, żeby zdobyć więcej Valor Pointsów, tam na przykład 50% więcej, albo nawet jest 150%. No więc cóż, ja wam teraz podziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że gra się spodoba, że będziecie chętni grania w nią. Jest właśnie tutaj coś takiego, że no, lepiej sobie doładować już to, właśnie zrobić tą mikropłatność, niż na przykład jak w grach, które do tej pory pokazałem, ponieważ naprawdę tutaj innej możliwości po prostu nie ma, żeby jakoś naprawdę dobre staty mieć. O. Chociaż też z tych standardowych rzeczy tutaj też bardzo mocno liczy się skill, a nawet nie taki, nie to, że po prostu macie dużo kasy. A więc ja wam dziękuję za oglądanie i postaram się w następnym tygodniu również pokazać wam bardzo ciekawą grę, która mam nadzieję będzie jak najbardziej darmowa. A więc trzymajcie się i do usłyszenia w następnym odcinku. Pa, pa!